Cześć, witajcie w nowym filmie. W naszym codziennym życiu jesteśmy otoczeni mnóstwem przedmiotów, z których wiele ma głębsze znaczenie lub bardziej konkretny cel niż początkowo się wydaje. Często nie zdajemy sobie sprawy, że te przedmioty, które uważamy za oczywiste i których używamy na co dzień, pełnią różne funkcje. Dziś pokażemy Ci 20 rzeczy, o których przeznaczeniu nie wszyscy wiedzą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Prawdopodobnie nie poświęcasz zbyt wiele uwagi swoim słuchawkom. Wkładasz je do uszu, włączasz muzykę i udajesz się na siłownię lub gdziekolwiek indziej. Ale jeśli kiedykolwiek przyjrzeliście się bliżej słuchawkom dousznym, być może zauważyliście kilka dodatkowych otworów w plastikowej obudowie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, do czego one służą? W rzeczywistości nie są one przeznaczone na mikrofon. Otwory te służą do wpuszczania powietrza. Wentylacja pomaga głośnikom poruszać się swobodniej, co skutkuje głębszym basem i lepszą akustyką. Podobne otwory są często spotykane w konstrukcji innych słuchawek, służąc różnym celom. Na przykład poprawiają jakość dźwięku, zmniejszają nacisk na błonę bębenkową i pozwalają na dźwięki otoczenia dla bezpieczeństwa. Otwory te ułatwiają wymianę powietrza, funkcję, która jest również powszechna w głośnikach domowych i samochodowych. Numer 19. Następnym razem, gdy zbliżysz się do przejścia dla pieszych, poświęć chwilę na dokładne sprawdzenie sygnalizacji świetlnej. Możesz odkryć dyskretną, ale kluczową funkcję. Ukryty przycisk zaprojektowany, aby pomóc osobom niedowidzącym lub niewidomym. Ten innowacyjny mechanizm pozwala im poczuć i zrozumieć, że ruch został zatrzymany, wskazując, że przejście jest bezpieczne. Technicznie rzecz biorąc, nie jest to konwencjonalny przycisk, jest to raczej żebrowany obiekt skierowany w dół. Gdy światło dla pieszych zmienia się na zielone, wskazując ich pierwszeństwo, obiekt zaczyna się obracać. Ale co z sygnałem dźwiękowym dla osób niedowidzących? Niektóre przejścia emitują sygnały dźwiękowe, ale nie wszystkie. Gdy dwa skrzyżowania znajdują się blisko siebie, żadne z nich nie może emitować dźwięku, aby zapobiec pomyłce. W tym tkwi genialność obracającego się obiektu. Jest on również odpowiedni dla osób głuchoniewidomych, które mogą nie słyszeć sygnału dźwiękowego. Pierwotnie opracowany przez University of Nottingham w latach 80., projekt ten zaczął pojawiać się około 1989 roku. Jednak nie wszystkie przejścia są zarządzane przez władze lokalne, więc nie mają one prawnego obowiązku zapewnienia dostępności. Numer 18. Prawdopodobnie masz w domu butelkę lub dwie płynu do dezynfekcji rąk. Ale czy wiesz, że środek do dezynfekcji rąk, oprócz tego, że świetnie nadaje się do czyszczenia rąk w podróży, służy również jako wszechstronny odplamiacz? Ponieważ głównym składnikiem większości środków do dezynfekcji rąk jest alkohol, może on radzić sobie z różnymi plamami, podobnie jak alkohol. Oznacza to, że można na nim polegać przy usuwaniu plam z atramentu, plam z ostrego sosu, tłuszczu, plam z trawy i prawie każdego rodzaju makijażu, w tym szminki.
Środek do dezynfekcji rąk może nawet przebić się przez matowe plamy na srebrze. Zamiast wydawać pieniądze na drogi płyn do czyszczenia okularów, wystarczy użyć środka do dezynfekcji rąk, aby usunąć odciski palców i pozostałości lakieru do włosów z okularów. A jeśli jesteś w potrzebie i zapomnisz dezodorantu, środek do dezynfekcji rąk może sprawić, że będziesz pachnieć świeżo, zwalczając bakterie powodujące nieprzyjemny zapach pod pachami. Nałożenie odrobiny środka do dezynfekcji rąk może również przynieść ulgę w stanach zapalnych spowodowanych pryszczami i ukąszeniami owadów. Dodatkowo, jeśli nie masz suchego szamponu, środek do dezynfekcji rąk może pomóc odświeżyć włosy. Wystarczy wmasować niewielką ilość w skórę głowy, aby szybko to naprawić. Wreszcie, jeśli twoje lustro jest spryskane lakierem do włosów, środek do dezynfekcji rąk może przyjść na ratunek. Nałóż troszeczkę na kawałek ręcznika papierowego i przetrzyj lustro, aby bez wysiłku przywrócić mu blask. Numer 17. Są chwile, kiedy niekoniecznie chcesz, aby twoje banany były zbyt dojrzałe. Jednak w miarę dojrzewania banany uwalniają gaz etylenowy, powodując ich brązowienie. Na szczęście istnieją metody na spowolnienie tego procesu. Jedną z nich jest owinięcie bananów folią wokół korony, gdzie kiść jest trzymana razem. Pomaga to zmniejszyć uwalnianie etylenu, a tym samym spowalnia proces dojrzewania. Inną techniką jest oddzielenie bananów od kiści i przechowywanie ich pojedynczo. Ponieważ banany emitują wysoki poziom etylenu, oddzielenie ich może zminimalizować stężenie gazu, a tym samym spowolnić proces brązowienia. Ponadto ważne jest, aby nie wystawiać bananów na działanie wilgotnego środowiska, ponieważ może to przyspieszyć dojrzewanie. Zamiast tego przechowuj je w szczelnym pojemniku, aby zachować ich świeżość przez dłuższy czas. Aby uzyskać jeszcze dłuższy okres przechowywania, warto rozważyć zamrożenie bananów. Zamrażanie nie tylko spowalnia proces dojrzewania, ale także pozwala cieszyć się nimi w smoothie lub wypiekach, kiedy tylko chcesz. Numer 16. Karta króla ma szczególny status jako najstarsza i najbardziej rozpoznawalna karta dworska w historii kart do gry. Jej pochodzenie prawdopodobnie wywodzi się z perskiego Ganjifeh, gdzie królowie byli przedstawiani siedząc na tronach, reprezentując ich wyższą rangę. Karty do gry podróżowały po całym świecie, a praktycznie każda kultura twierdzi, że jest to jakaś forma wynalazku lub adaptacji. Chociaż współczesne gry karciane, takie jak Blackjack i Bridge, cieszą się powszechną popularnością, skomplikowany projekt i bogata historia talii kart często pozostają niezauważone. Przedstawienie siedzących królów było powszechne w całej Europie, a Hiszpanie wprowadzili stojących królów w XV wieku. Wraz z ewolucją tradycji gry w karty, Francuzi opracowali własne, charakterystyczne wzory talii, inspirowane wcześniejszymi hiszpańskimi projektami. Co ciekawe, wiele hiszpańskich wzorów dworskich zostało ponownie wykorzystanych, gdy Francuzi wprowadzili swój unikalny system kart około 1480 roku. W Anglii import kart z Rouen trwał do początku XVII wieku, kiedy to import z zagranicy został zakazany. Charakterystyczne przedstawienie króla kier wynika z wieku Niedoskonałego kopiowania przez angielskich producentów kart. Z biegiem czasu topór króla został zasłonięty, tworząc iluzję, że dźga on własną głowę mieczem. Numer 15. Czy kiedykolwiek zauważyliście małe gumowe włoski na swojej nowej oponie samochodowej? Podczas gdy wielu spekuluje, że służą one jako wskaźniki zużycia opon, pomagają w redukcji hałasu lub ułatwiają cyrkulację powietrza, te gumowe włoski w rzeczywistości nie pełnią żadnej funkcji poprodukcyjnej. Są one po prostu produktem ubocznym procesu produkcji opon. Podczas produkcji opon guma jest wtryskiwana do formy, a ciśnienie powietrza jest wykorzystywane do równomiernego rozprowadzenia płynnej gumy. Gdy stosowane jest ciepło i powietrze między gumą a formą, mogą tworzyć się pęcherzyki powietrza. Aby zapewnić całkowite wypełnienie formy, małe otwory wentylacyjne umożliwiają ucieczkę powietrza, pomagając wepchnąć gumę w każdą szczelinę. W rezultacie drobne cząsteczki gumy wyłaniają się z tych otworów wentylacyjnych i zestalają się, przyklejając się do opony po wyjęciu z formy. Numer 14. Powszechnie wiadomo, że napoje gazowane szybko tracą swoje właściwości po otwarciu. Nawet jeśli mocno dokręcisz nakrętkę, uzyskanie idealnego uszczelnienia jest prawie niemożliwe, co pozwala na ucieczkę dwutlenku węgla. Jaki jest więc cel plastikowego krążka pod nakrętką butelki napoju gazowanego? Warstwa ta, znana jako liner, służy jako membrana do tworzenia hermetycznego uszczelnienia, zachowując nasycenie dwutlenkiem węgla w napoju. Plastikowy krążek pod nakrętką butelki napoju gazowanego pełni wiele funkcji. Po pierwsze, zapewnia szczelne zamknięcie, zapobiegając wyciekom. Dodatkowo działa jako uszczelka wskazująca, czy butelka została otwarta przed zakupem. W przeciwieństwie do butelek na wodę lub sok, butelki na napoje gazowane, zwłaszcza te wykonane z tworzywa sztucznego, nie mają płaskiego dna, ale 5 wypukłości lub żeber. Te nierówności służą nie tylko celom estetycznym, ale także znacznie zwiększają wytrzymałość butelki. Numer 13. VAR to skrót od Video Assistant Referee, systemu używanego w meczach piłki nożnej, aby pomóc sędziom w egzekwowaniu zasad FIFA poprzez przegląd wideo. Obsługi wideo VAR jest wspierany przez asystenta i operatora powtórek. Komunikują się oni wyłącznie z sędziami na boisku za pomocą systemu przycisków, aby zminimalizować rozpraszanie uwagi. Oficjalna piłka meczowa Mistrzostw Świata FIFA 2022 została wyposażona w nową technologię Connected Ball, dostarczającą informacji sędziom. Technologia ta, zintegrowana z każdą piłką meczową podczas turnieju, umożliwia gromadzenie w czasie rzeczywistym danych o położeniu przestrzennym. Jest to możliwe dzięki czujnikom wbudowanym w piłki, działającym z niezwykłą prędkością 500 klatek na sekundę. Zebrane dane są przesyłane w czasie rzeczywistym do lokalnego systemu pozycjonowania, wspomaganego przez sieć anten rozmieszczonych wokół boiska.
Numer 12. Od ponad wieku Heinz jest synonimem liczby 57. Kultowy slogan firmy 57 odmian odegrał kluczową rolę we wczesnej strategii marketingowej i stał się kamieniem węgielnym tożsamości marki. Nawet dziś slogan ten zdobi butelki keczupu Heinz. Jednak prawda kryjąca się za liczbą 57 jest daleko od tego, co można by podejrzewać. Kiedy magnat biznesowy z Pittsburgha, H.J. Heinz, ukuł ten slogan w 1896, w rzeczywistości nie było dostępnych 57 odmian produktów Heinz. Pozostało to prawdą nawet po wprowadzeniu sosu Heinz 57 wkrótce potem. Pomimo istnienia setek wariantów produktów Heinz, liczba 57 utrzymuje się od 126 lat. Co ciekawe, znaczenie liczby 57 nie opierało się na faktycznym wyliczeniu produktów. Zamiast tego została arbitralnie wybrana przez samego Henry'ego Heinza, założyciela firmy. Miał on poczucie mistycyzmu i uroku związanego z tą liczbą, która była połączeniem jego własnej szczęśliwej liczby, piątki, i szczęśliwej liczby jego żony, siódemki. Numer 11. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego krawędzie taśmy mierniczej są tak ostre? Taśmy miernicze muszą zachować równowagę między tym, że są wystarczająco cienkie, aby zwijać się kompaktowo, a jednocześnie zachowują wystarczającą sztywność, aby się rozciągać. Osiąga się to poprzez wykonanie ich z cienkiego metalu, co pozwala na elastyczność bez uszczerbku dla trwałości. Ale funkcjonalność taśmy mierniczej na tym się nie kończy. Czy zauważyliście kiedyś, że taśma miernicza jest zakrzywiona? Ten wklęsły kształt pełni kluczową funkcję. Pomaga utrzymać sztywność taśmy, gdy jest ona rozciągnięta. Zakrzywienie pozwala taśmie wyróżniać się podczas pomiaru, ułatwiając dokładny odczyt pomiaru. Dodatkowo, jeśli przyjrzysz się uważnie dolnej części haczyka taśmy mierniczej, zauważysz ząbkowaną krawędź. Ta cecha nie jest tylko dekoracją, ma ona praktyczną funkcję. W sytuacjach, w których nie masz łatwo dostępnego przyrządu do znakowania, możesz użyć tej ząbkowanej krawędzi do wykonania oznaczenia na mierzonym materiale. Wystarczy przesunąć ząbkowaną krawędź tam i z powrotem po powierzchni, tworząc tymczasowy znak odniesienia. Numer 10. Wzór wgłębień na piłkach golfowych nie zawsze tam był, ale ponieważ producenci zdali sobie sprawę z tego, jak ważne są one dla wydajności, od tego czasu celowo włączyli wgłębienia do swoich projektów. Każde wgłębienie jest precyzyjnie i symetrycznie rozmieszczone, aby zoptymalizować aerodynamikę piłki, co skutkuje lepszą charakterystyką lotu. Wgłębienia oddziałują z otaczającym powietrzem, tworząc mikroturbulencje, które pozwalają piłce poruszać się w powietrzu bardziej efektywnie i przewidywalnie, utrzymując przepływ powietrza bliżej piłki. Wgłębienia zmniejszają opór, zapewniają podkręcenie i generują kieszenie turbulencji, które tworzą siłę nośną, pozwalając piłce lecieć wyżej.
Numer 9. To powszechna irytacja. Nigdy nie masz przy sobie odpowiedniej monety, gdy jej najbardziej potrzebujesz, zwłaszcza podczas zakupów. Ponieważ coraz więcej osób preferuje płatności cyfrowe zamiast gotówki, pojawił się wygodny lifehack, aby pomóc tym, którym brakuje monet. Pomysłowa osoba, która stanęła przed brakiem drobnych, po prostu użyła zaokrąglonego końca starego klucza. Swoją drogą, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, do czego służą pętle na wózkach sklepowych? Wbrew temu, co sądzi wiele osób, nie służą one do mocowania fotelików samochodowych. Zamiast tego pętle te, zwykle znajdujące się z tyłu fotelików dziecięcych, pełnią praktyczną funkcję. Są przeznaczone do przechowywania płaszczy i toreb na zakupy, dzięki czemu wędliny, przekąski, owoce i pachnące produkty są oddzielone i uporządkowane podczas zakupów. Tak więc następnym razem, gdy będziesz w supermarkecie, skorzystaj z tych poręcznych pętli, aby poprawić swoje wrażenia z zakupów. Numer 8. Jak możemy zapobiec wypadkom spowodowanym przez sennych lub rozkojarzonych kierowców? Skuteczną strategią jest instalacja dudniących pasów wzdłuż poboczy dróg. Pasy te, składające się z wypukłych lub rowkowanych wzorów, wytwarzają słyszalne dudnienie i wibracje w kierownicy, gdy pojazd po nich przejeżdża. Sensoryczne sprzężenie zwrotne może obudzić sennego kierowcę, dając mu kluczowy czas na odzyskanie kontroli nad pojazdem i uniknięcie potencjalnego wypadku. Te wypadki drogowe mają katastrofalne skutki i stanowią znaczną część ofiar śmiertelnych wypadków drogowych w całym kraju, zwłaszcza na obszarach wiejskich. Urząd Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego szacuje, że wprowadzenie takich pasów mogłoby zmniejszyć liczbę wypadków o połowę. Co więcej, oznakowanie akustyczne oferuje dodatkowe korzyści w zakresie bezpieczeństwa, wykraczające poza zapobieganie wypadkom spowodowanym senną jazdą. Zainstalowane na pasach ruchu mogą ostrzegać kierowców o zmieniających się warunkach drogowych, takich jak zmniejszenie prędkości przed zbliżającymi się punktami poboru opłat lub skrzyżowaniami z sygnalizacją świetlną. Numer 7. Okazuje się, że wielu z nas przez cały czas źle nosiło ręczniki po prysznicu. Rewelacja pojawiła się na TikToku dzięki uprzejmości Brydena Singleya, który podzielił się przełomową metodą bezpiecznego wijania ręcznika wokół talii bez jego zsuwania się. Podobnie jak wiele innych osób, po prysznicu owinął ręcznik wokół ciała, chowając nadmiar materiału. Wkrótce jednak zdał sobie sprawę, że ta metoda powodowała jedynie rozplątywanie się ręcznika i w końcu jego spadanie. Szukając rozwiązania, opracował nową technikę. Włożył nadmiar materiału do ręcznika i zwinął go kilka razy. Co ciekawe, jego odkrycie zyskało uznanie niektórych widzów, którzy twierdzą, że byli świadomi tej sztuczki przez cały czas. Niemniej jednak, jego wideo na TikToku niewątpliwie rzuciło światło na praktyczną i skuteczną metodę zapewnienia, że ręczniki pozostaną bezpiecznie owinięte wokół talii.
Numer 6. W dzisiejszych czasach metalowe zabezpieczenia przed szczurami stały się niemal niezbędnym akcesorium do zabezpieczania lin cumowniczych, od mniejszych statków po kolosalne statki wycieczkowe i towarowe. Pomimo ich pozornie prostej natury. Ochraniacze te nie były wszechobecne aż do stosunkowo niedawna. Najwcześniejsze patenty na ochronę przed szczurami pojawiły się dopiero na początku XX wieku. Przed tym rozwojem podatność zacumowanych statków na szkodniki była stałym problemem. Kiedy łódź mieszkalna lub inny statek jest zakotwiczony wzdłuż brzegu za pomocą lin cumowniczych, nieumyślnie zapewnia wygodną ścieżkę dla szkodników. Nawet gdy łódź jest bezpiecznie zacumowana, szczury i myszy mogą z łatwością przedostać się przez liny i znaleźć drogę na pokład. W odpowiedzi na to wyzwanie opracowano proste, ale skuteczne rozwiązanie. Oto okrągłe zabezpieczenie przed szczurami w kształcie dysku. Pomysłowe urządzenie zaprojektowane w celu udaremnienia wtargnięcia gryzoni. Jego użycie jest proste. Wystarczy otworzyć drzwi, wsunąć dysk na linę cumowniczą i puścić, skutecznie odstraszając gryzonie. Numer 5. Początkowo wszystkie skróty w systemie operacyjnym Macintosh były wykonywane za pomocą klawisza Apple'a. Jednakże, gdy Steve Jobs zauważył obfitość logo Apple'a w rozwijanych menu, wyraził swoje niezadowolenie, wykrzykując: jest zbyt wiele jabłek, używacie naszego logo na próżno. W poszukiwaniu alternatywy wynalazcy skonsultowali się ze słownikiem symboli i natknęli się na mało znany symbol używany głównie na szwedzkich kempingach. Jest on znany jako symbol ząbkowanego kwadratu. Symbol ten, przypominający zamek z czterema wieżami, był powszechnie używany na mapach w Skandynawii do oznaczania atrakcji lub specjalnych lokalizacji. Wierzcie lub nie, ale kiedy Apple wprowadziło komputer Apple II, nie dodało fizycznie dodatkowych klawiszy. Zamiast tego zmienili przeznaczenie przycisku joysticka, aby działał jako dodatkowe klawisze. Ta innowacja ułatwiła rozgrywkę przy użyciu samej klawiatury, jednocześnie skutecznie służąc jako klawisze modyfikujące. Numer 4. Niezależnie od tego, czy pijesz piwo, Coca-Colę czy wodę gazowaną, istnieje właściwy sposób trzymania napoju, aby dłużej pozostał chłodny. Tradycyjnie naszym instynktem jest chwytanie szklanych butelek za ich korpusy, szukając szerszej podstawy i mocniejszego chwytu. Trzymanie butelki Coca-Coli za szyjkę może początkowo wydawać się nieco niewygodne. Jednak właśnie w tym miejscu nasze podejście wymaga korekty. Szyjka butelki to miejsce, w którym powinniśmy trzymać nasze napoje. Kiedy trzymamy szklane butelki za podstawę, ciepło naszego ciała jest przenoszone na płyn znajdujący się w środku, powodując jego szybsze nagrzewanie. Trzymaj butelkę za szyjkę. Choć może to wymagać przyzwyczajenia, trzymanie szklanej butelki w ten sposób skutecznie zatrzymuje chłód przez dłuższy czas.
Numer 3. Czy kiedykolwiek zauważyliście małe dziury w swoich butach? I to nie z powodu nadmiernego zużycia. Szlufki te służą również praktycznemu celowi, jeśli chodzi o pranie. Po umyciu można je powiesić do wyschnięcia za pomocą pętli. W niektórych krajach właściciele przyszywają pętelki z tkaniny do butów, aby każda para mogła być łatwo zidentyfikowana i przechowywana razem podczas procesu prania. Zapobiega to pomieszaniu butów i zapewnia, że każda para pozostaje nienaruszona. Szlufki pełnią jeszcze jedną ważną funkcję, szczególnie dla profesjonalnych sportowców. Zapewniają wygodny sposób przewlekania sznurówek, umożliwiając zawiązanie ich wokół kostki. Zwiększa to przyczepność buta i zapobiega zaplątaniu się sznurówek podczas intensywnej aktywności fizycznej. Jest to prosta, ale skuteczna metoda poprawy wydajności i komfortu podczas uprawiania sportu. Być może zauważyliście, że szlufki są zwykle wykonane z odblaskowego materiału. Służy to nie tylko do celów estetycznych, ale także jako element bezpieczeństwa. Materiał odblaskowy zwiększa widoczność, szczególnie w warunkach słabego oświetlenia. Jest to szczególnie korzystne dla osób uprawiających sport w nocy, takich jak jogging wokół bloku. Pętle odblaskowe pomagają zapewnić, że będziesz widoczny dla innych, zwiększając ogólne bezpieczeństwo. Numer 2. Ogrodzenie kortu tenisowego służy jako kluczowa granica, która otacza kort, zapewniając strukturę, bezpieczeństwo i ochronę zarówno dla graczy, jak i widzów. Zazwyczaj wykonane z siatki lub ogniw, ogrodzenia te są znane ze swojej trwałości i odporności na uderzenia. Wymiary ogrodzenia są zaprojektowane tak, aby obejmowały cały obszar gry ze standardową długością 78 stóp i szerokością 27 stóp. Korty trawiaste wypełnione gliną lub piaskiem mogą mieć niższą wysokość ogrodzenia, aby uwzględnić mniejsze odbicie związane z tymi powierzchniami. Charakterystyczną cechą często spotykaną w ogrodzeniach kortów tenisowych są małe prostokątne drzwi z boku. Drzwi te służą praktycznemu celowi, który wykracza poza zwykłe zapewnienie dostępu do kortu. Są one strategicznie rozmieszczone, aby ułatwić usuwanie zanieczyszczeń, zwłaszcza opadłych liści z powierzchni kortu. Liście i inne zanieczyszczenia mają tendencję do gromadzenia się w rogach kortu, co utrudnia ich usuwanie tradycyjnymi metodami. Dzięki niskiej furtce w rogu ogrodzenia ekipy konserwacyjne mogą skutecznie rozwiązać ten problem. Numer 1. Pozornie zwykła linia, na której podpisuje się czeki osobiste, nie jest zwykłą linią. W rzeczywistości jest to sprytnie ukryty rząd słów, autoryzowany podpis, znany jako mikroprint. Tej funkcji mikroprint często towarzyszy obramowanie oznaczone MP, reprezentujące nazwę firmy. Aby w pełni docenić tę skomplikowaną funkcję zabezpieczającą, należy dokładnie przyjrzeć się jej za pomocą szkła powiększającego lub lupy.
Chociaż czeki osobiste mogą wydawać się przestarzałe w erze cyfrowej, nadal służą istotnym celom. Pozostają one preferowaną metodą płatności osobistych i płatności za konto za pośrednictwem poczty i zapewniają obejście, aby uniknąć opłat transakcyjnych online podczas płacenia znajomym lub dokonywania zakupów na aukcjach internetowych. Jednak pod ich powierzchnią czai się potencjalne zagrożenie oszustwem, zwłaszcza w przypadku pustych linii, które można zmanipulować, aby odzwierciedlić dowolną kwotę pieniędzy. Aby zwalczyć to zagrożenie, czeki osobiste posiadają różne zabezpieczenia. Na przykład jasno-niebieski tusz został specjalnie wybrany ze względu na niską jakość fotokopii. Linia autoryzowanego podpisu staje się całkowicie zamazana i nieczytelna po skopiowaniu, służąc jako środek odstraszający fałszerzy. Która z tych rzeczy zaskoczyła Cię najbardziej i z których zamierzasz korzystać? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.